Dla RealNews.pl zostałeś zapytany o najładniejszą uczestniczkę projektu Team X. Odpowiedziałeś, że jest z nią Patrycja Mołczanow. E, no, jak tak zareagowały nie. na to inne dziewczyny z timu i dlaczego to właśnie Patrycja góruje nad resztą dziewczyn z teamu? E, jak zareagowały na te dziewczyny? Chyba nie było jakiejś reakcji na to, nie przypominam sobie. E, a dlaczego jest najładniejszą dziewczyną? No bo w sumie, nie wiem, jest jakby... W moim głowie, w moim typie, i no, ten y, najbardziej mi się, można powiedzieć, ze wszystkich y, dziewczyn podoba. No, i to tyle. Okej, okay. y, <laughs> odpowiedziałeś bardzo dyplomatycznie, <laughs> ale jako, że jest to pytanie, które, y, z którego można odpalić cztery różne fronty, no, no, no. no to oczywiście pójdziemy w ten najbardziej y, ciekawy dla naszej widowni. Mianowicie, y, często y, robiąc, ro, gdzieś robiąc research o tobie, y, bardzo. Y, Wpadłem na bardzo wiele shotów, tiktoków, właśnie mhm. które robiłeś z Patrycją. Niektóre były takie, wiesz, przytulaśne. Generalnie, jak widzę cię obok niej i to tak progresuje z czasem, no. to wygląda to tak, jakbyście byli razem. Czy coś w tym jest? No, wiesz, co, z boku może tak troszeczkę wyglądać, ale ogólnie to po prostu z Patrycją mamy bardzo dobry kontakt, nie, wiesz, przyjaźnimy się w sumie. I. No dużo czasu spędzamy razem, nie? To teraz troszeczkę może mniej, bo e, ja przez te treningi jestem tak zachulany, że prawo, prawie mało co w, tego czasu spędzam w domu. E, no, ale e, przejedziemy się z Patrycją i w sumie to tyle, nie? No nie, wiem, może coś czas, jakby z biegiem czasu coś, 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 coś wyniknie, coś się stanie, nie?